Solidarność w transplantacji jest bardzo ważna, bo każdy z nas nigdy nie wie, czy w którymś momencie życia nie będzie potrzebował narządu. Człowiek staje się biorcą wtedy, kiedy powstają wskazania do tego, że jego narząd jest na tyle niewydolny, czy ma taką chorobę, która wymaga jego wymiany. Życie przed przeszczepieniem jest osobniczą kwestią, bo różnica jest pomiędzy wskazaniami. W moim przypadku było to ryzyko onkologiczne, więc ja nie miałem żadnych dolegliwości. Po przeszczepieniu jest głównie to, że mamy świadomość tego, że jesteśmy po, a przypominają nam o tym leki, które musimy brać. No i nastawienie do życia też myślę, że się zmienia u każdego człowieka. Doceniamy każdą chwilę, którą dostaliśmy, dostając ten narząd. Nasze ustawodawstwo nie przewiduje możliwości poznania dawcy, dlatego my jako pacjenci możemy dobrze myśleć o tej osobie, od której dostaliśmy narząd. Byłem bardzo zaskoczony, że w moim przeszczepieniu tak wielu ludzi brało udział, wielu lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, rehabilitantów.